Fuck you. Jedziemy. <laughs> Nie przejedziemy. Widzicie, jak obiłem sobie. Hej, witam was bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania pierwszego odcinka z serii Zagrajmy Spintires. Jest to taki symulator ciężarówek, ale jeździmy po takich lasach, błotach, rzekach i po wszystkim, co się da. I po prostu mamy dostarczyć jakiś towar, nie wiem, drzewo i takie różne rzeczy. Jeszcze nie wiem dokładnie co, tyle co widziałem na YouTubie. No i po prostu już wcześniej spróbowałem się tak przejechać, żeby się zapoznać mniej więcej ze sterowaniem i o co w ogóle chodzi mniej więcej z jazdą. I przy okazji znalazłem tą właśnie ciężaróweczkę. No, to jest taka typowo rosyjska gierka, jak widać po napisach. No i teraz oczywiście tak w ramach takiego wprowadzenia tą ciężaróweczkę dostarczymy sobie do naszego warsztatu. Jak to się robi? To nam strzałeczka pokazuje. No tutaj mamy przejechać. Jak widzicie, GPS to nie jest GPS, że pokazuje nam, jak mamy jechać, tylko pokazuje po prostu najkrótszy dystans, czyli w prostej linii, ale niestety my nie jesteśmy w stanie przejechać w prostej linii po górach, po drzewach, po jeziorach, jak tutaj widać. No i jeszcze musimy liczyć się z tym, że mamy jakiś tam zbiornik paliwa, który może nam się skończyć. No wcześniej właśnie jeździłem i dosłownie zostało mi 30 litrów, jak tutaj właśnie na tej stacji paliw zatankowałem. I aż w końcu zagrzebałem się w jakiejś dziurze, zlagowało mi troszkę, bo wbiło mi się drzewo, cały pień drzewa w przód ciężarówki i kompletnie nie mogłem ani do przodu, ani do tyłu się ruszyć. Ale to było inną ciężaróweczką. To jak wracałem właśnie tutaj z drzewem. O, stąd chyba jechałem. Gdzieś obok tego miejsca w każdym bądź razie. No i po prostu w połowie drogi zatankowałem i już dalej nie mogłem jechać, bo się tak zaklinowałem, że to był amen. Jak widać, o, ciężko jest. Mamy tu przełączanie przód-tył. Blokada dyferencjału. Zobaczymy, czy nam pomoże. Coś się dzieje. Musimy dostarczyć do warsztatu naszą ciężaróweczkę. Może się uda. Ja kompletnie nie znam mapy, więc ciężko mi się poruszać w ogóle. Nie wiem, którędy mam jechać. Czy tutaj, czy tu. Ja przedtem jakoś tu przejechałem tymi o krzakami na skróty. O, dokładnie tędy.
No i trzeba się liczyć z tym, że w tej gierce są jeszcze uszkodzenia i różne takie typu rzeczy, więc trzeba po prostu uważać, żeby nie uszkodzić tej ciężaróweczki. No właśnie, którędy teraz? Chyba tu na prawo pojadę. No dobra, jedziemy. Wiadomo, jak się chwilkę pogra i się zapozna z gierką, z mapą mniej więcej, którędy będzie można jechać. Będzie... O, już mam uszkodzenia 3. Wjechałem po prostu w te kamienie, a ciężaróweczka jest troszkę za mała na to. No dobra, jestem tutaj. Teraz którędy mam jechać? Nie wiecie? Spojrzę sobie na mapę. Gdzie ja jestem? Ja jestem tutaj. Aha, mógłbym się przecisnąć może. Może bym się tutaj gdzieś przecisnął. I tu bym wyjechał na tą drogę. O, i tutaj mamy chyba nawet samochód do odblokowania. Może bym po drodze... O, jakbym jechał tędy, o ile go nie minę, to bym go odblokował. Tak, jakoś tędy jechałem z tym drzewem. Więc gdzie ja mam skręcić teraz? Tu na prawo. A, ciul, spróbujemy przejechać przez te lasy. Albo tutaj, o, bardziej tu. Kurczę, nie mogę się przyzwyczaić do tej kamery tutaj. Ona tak kiczowato troszkę. Kurde, nie wiem, czy tędy przejedziemy. Nie da się oddalić tej kamery, żebym bardziej widział. Tu gdzieś się przełącza na inną kamerę. Czemu się nie da? Pod dwójką podobno było. No nic, ryzyk, ryzyk mówię. Ryzyk, fizyk. Fuck you. Jedziemy. <laughs> Nie przejedziemy. Widzicie, jak obiłem sobie ciężaróweczkę? Tutaj mamy taki ładny przejazd. Fuck you, co ja w ogóle robię? Czemu ja od razu jakoś nie pojechałem? Lepiej tylko kombinuję przez te drzewa. Jezus, ta sterowność tutaj to też jest naprawdę... Wymaga umiejętności. Pewnie. No wiadomo, pogram chwileczkę i się gierki nauczę. No dobra. Jezus, aż tak uszkodziłem tą ciężarówkę? O masakra. Naprawdę? Popatrzcie, jaki ogień leci. 470 z 600. Może ten dyferencjał wyłączę, może nie będzie mi potrzebny. Tu jest ta droga. Jedziemy, no. Sprawdźmy, czy dobrze jadę. No mniej więcej jadę dobrze. Paliwa mamy dużo. No fuck, widzicie, to jest naprawdę... Naprawdę...
Ciężko tu się jedzie. Przełączmy się na tylny napęd. No widzicie, no muszę się od razu przełączać na wszystkie koła. To jest po prostu... O, jest tutaj. O, taka terenóweczka jest. Żebym tu nie wpadł do jakiejś dziury znowu. Odblokowano, super, czyli mogę... To jest jakaś przepaść, żebym nie spadł. O, to jest w ogóle mostek. Tak, ja spadłem z tego mostku raz. Nie, nie z tego. To nie było tutaj. Ale udało mi się wyjechać samodzielnie, bez żadnej liny. Z takiej dziury. No dobra, jedziemy. Chyba pojadę tędy już za drogą. Po prostu pięknie nasz samochód chodzi. Kurczę, marchewy z tłumika. Jakby jakiś, nie wiem, sportowy samochód przynajmniej. Jakaś Honda, szybsza niż wygląda. Bez obrazy oczywiście. Nie mam nic do Hondy. Jeździłem. Osobiście nie miałem, ale jeździłem Hondą i bardzo przyjemny samochód. No dobra. Teraz mapa, powiedz mi. Aha, tutaj wyjadę. I tu, tak, ja tu jechałem tędy, czyli tu. Czyli tu na lewo. Poradzę sobie. O fuck. Matka. O Jezus, uszkodzenia znowu. Naprawdę ta gra wymaga umiejętności. Wiecie, ja dopiero ją, no dzisiaj ją zainstalowałem. Udało mi się ją zdobyć w końcu. Chciałem już dawno w nią zagrać, ale nie miałem takiej możliwości bardzo długo. Ale w końcu się udało, mam ją. No i dopiero się uczę grać w tą gierkę. Żebym kurczę nie pojechał. Aha, właśnie. I tam mam skręcić na prawo, tak? Chyba tak. Ja już głupieję po prostu. To jest naprawdę, trzeba rozeznanie mieć na mapie. Tak, tak, bo tam pokazuje przecież kreskę. No właśnie. Ogólnie z tej serii, w ogóle Spintires będziemy mieć dłuższe odcinki. Jak widać, o, już mamy prawie 9 minut odcinka, a tak naprawdę nic <laughs> nie zrobiłem. Próbuję się dostać do swojego warsztatu. No popatrzcie, jaka to jest mielizna. To nie jest na tą ciężarówkę, to nie jest kompletnie na tego trucka, ale jest dobra. Udało się.
No, jakoś jedziemy, dobra. Kurde, nie mogę się przyzwyczaić do tej kamery, naprawdę. Jeszcze ten dym. Dobra, jedziemy tędy, na pewno dobrze jedziemy. Tak, jedziemy wspaniale. Po prostu. Wcześniej tak jak grałem, miałem taki, dodałem odcineczek taki minutowy. Bez gadania, bez niczego, po prostu taki surowy odcinek, po prostu jak jechałem pod wodą inną ciężarówką z drewnem. I co najlepsze, się nie utopiłem. I to było właśnie tutaj, w tej wodzie. Tylko jechałem prosto od złej strony. Teraz sobie pojechałem lepiej. No i prawie się tu utopiłem w tej wodzie. Aha, to jest tak. To można jakoś przejechać inaczej. Tak, ja bym po tej wodzie spróbował przejechać. Ja nie wiem, czy po niej przejadę tą ciężarówką. Ale no, ale... Kurczę. Fuck, to nie będzie takie łatwe. Chyba że w samej wodzie będzie lepiej jechał. O ile tu nie będzie wody po szyby. Bo tutaj, żeby się na linię chociaż wyciągnąć. No fuck, proszę, jedź, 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 jedź. Jezu, ta woda, błoto się dzieje. A jak ja tędy przejadę? Aha, tutaj, dobra. Dobra. Jezus, ale marchewy lecą. A próbował dwójkę wrzucić. Jadę na automacie, no bo jeszcze się nie nauczyłem jeździć tutaj z biegami. Może już niedługo będę jeździł z biegami. I zobaczymy, to będzie... O kurde, trzeba uważać na te gałązki, bo właśnie w taką gałązkę się wbiłem i po prostu zaklinowałem się. Fuck. I nie mogłem nic zrobić, no kompletnie nic. Musiałem włączyć, żeby odholować do warsztatu ciężarówkę i to jedyny sposób, żeby uratować tą ciężarówkę. I ją przeniosło do warsztatu samo. O raju. Ile jeszcze? Kilometr przejechałem. Cały czas mam dyferencjał włączony. Bez niego ja bym to chyba nie przejechał ani 50 metrów. No spójrzcie. No fuck. Nie pojedzie dalej. Jedzie, jedzie. Jechał. Skręcajmy kierownicą, to czasem pomaga. No fuck. Fuck!
No nie. Jezus, jaki rozwalony. Jestem w stanie się gdzieś zaczepić? Tu. Cholera. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. No ale próbujmy. Widzicie? Lina pomaga. Jak się odczepia? Wiecie? Czy się sama odczepi? No nie wiem. A jak się odczepia? Aha, tutaj się klika, dobra. No widzicie, człowiek się cały czas zaczepia. Ale widzicie, ile może taka lina pomóc? Jak nie możemy wyjechać, czy nawet się przewrócimy na bok i mamy takie drzewo, możemy się jeszcze uratować tą liną. O, już widać inne ciężarówki. Mam nadzieję tylko, że nas ten nurt nie porwie. O fuck! No masakra. Ale nie ma czegoś takiego, że ten prąd nas popycha w dół. To po prostu jedziemy dalej. Wydaje mi się, że powinno nas ten nurt tak ciągnąć do boku, ściągać. Wtedy bardziej realistycznie było, ale nie czepiajmy się takich szczegółów. Dobra, dojechałem. Kuźwa, jak ja to zrobiłem? Przypatrzcie się w ogóle przez ten głupi las. No gdyby nie ten las, to by było dużo lepiej. O, mam dwie takie same ciężaróweczki. Naprawiono uszkodzenia. No, widzicie. Jeszcze mam tego tutaj. Napraw przy pomocy dodatków lub odholuj do warsztatu. Jeszcze nie wiem, jak się naprawia przy pomocy dodatków. Ale się na pewno dowiem. Brak paliwa. Dobra, będę go musiał odholować, ale to ja sobie już odholuję poza tym. Poza odcinkiem. Ale przyda się takie autko do odkrywania mapy. Może się uda gdzieś dotrzeć, żeby po prostu odkryć mapę całą, żebym wiedział kompletnie, gdzie jechać, bo jak widzicie, o, tutaj mam cel, żeby dostarczyć różne rzeczy. Drewno, nie drewno. I po prostu nie wiem, jak tu jechać. Muszę tutaj dotrzeć, gdzie mniej więcej jest ten chyba napis, o ile się nie mylę. Wtedy mi się odkryje mapa. O, ten cały okrąg, co tutaj widać.
Co to? Aha, jakiś dystans mi podaje. No dobra. Więc ten odcineczek byłby taki dziwny, pewnie nie fascynujący, ale myślę, że jak zaczniemy pracować tutaj już, to będzie się lepiej działo. Będzie dużo ciekawiej. Także zapraszam do oglądania, komentowania i do klikania łapki w górę. <laughs> Dobra. No i do subskrypcji oczywiście. Dobra, to by było na tyle. Z góry dzięki. Cześć.